Sponsorem wiadomości sportowych jest PPHU Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.
Już 11 czerwca Stadion Miejski w Łomży będzie gospodarzem pierwszego międzynarodowego mitingu lekkoatletycznego Prefbetu Śniadowo Łomża. I choć lista zgłoszeń nie jest jeszcze zamknięta, to już możemy powiedzieć, że zapowiadają się nie lada emocje. Przyjedzie m.in. młodzieżowy mistrz Europy na 200 metrów Karol Zalewski, który w Łomży chce pobić nieoficjalny rekord kraju w biegu na 150 metrów.
Już mamy potwierdzonego Kenijczyka, miała być Kenijka, niestety Kenijka dopiero 2 dni po naszych zawodach do Polski przyjeżdża, dostała wizę. Natomiast wiemy na pewno, że już będą Białorusinki, że będą ludzie z Ukrainy. No i będzie fajny bieg na piątkę mężczyzn, kobiet. Mam nadzieję, że na 800 też coś się zbierze. Jest ciekawy bieg na 400 metrów kobiet się szykuje, bo już kilka osób ciekawych takich potwierdziło po 54-55 sekund, to już jest dobre bieganie.
Nie zabraknie także czołówki lekkoatletów głównego organizatora zawodów, Ludowego Łomżyńskiego Klubu Sportowego Prefbet Śniadowo Łomża.
Z naszego klubu cała czołówka, praktycznie oprócz Jakuba chyba Nowaka, który ma kontuzję i raczej on nie wystartuje. Niemniej stwierdził, że gdyby się w miarę wykurował, to chociażby poprowadził na tak zwanego zająca, poprowadził bieg. Natomiast będą na dzień dzisiejszy potwierdzili Ania Rostkowska, Olga Ochal, która jest zresztą po operacji, ale powiedziała, że stanie na głowie, żeby wystartować. Paweł Ochal, Emil Dobrowolski, Justyna Korytkowska, no wszyscy praktycznie.
Miting Prefbetu to kolejne duże zawody lekkoatletyczne organizowane na łomżyńskim obiekcie. Sławomir Grygo, dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, zapewnia, że stadion jest dobrze przygotowany do przyjęcia międzynarodowej braci lekkoatletycznej.
I po tych ostatnich zawodach, które były Mistrzostwa Województwa Podlaskiego, pewne uwagi drobne były, one są w trakcie usuwania, no na przykład drukarka już przy kamerze funkcjonuje dobrze, a pewne oznakowania, które dodatkowo trzeba, czy przy rzutni dyskiem, to jest już usuwane i tak samo linia mety odpowiednio oznakowana, żeby dobrze było widoczne w kamerze przy pomiaru czasu. Także raczej jestem pewny, że technicznie to obsłużymy we właściwy sposób.
Zawody odbędą się w środę 11 czerwca.
Zaczynamy o 16:00, na pewno biegiem mieszkańców Łomży i tu zapraszamy panie, panów, do 25 osób przyjmujemy, można zgłosić się na prefbetśniadowo.pl, na naszej stronie jest podany adres internetowy, podana jest strona mailowa jest podana, telefon do mnie i tak można się zgłaszać w ten sposób. Pierwsze 25 osób będzie na 1000 metrów mogło wystartować, pokazać się też.
W kolejnych godzinach przeprowadzone będą kolejne konkurencje. Biegi na 100, 200 i 400 metrów kobiet i mężczyzn, 800 metrów kobiet, 1500 metrów mężczyzn, 5000 metrów kobiet i mężczyzn, 3000 metrów z przeszkodami mężczyzn. Rozegrane zostaną także konkursy pchnięcia kulą kobiet i mężczyzn, rzutu oszczepem mężczyzn, skoków w dal mężczyzn i skoków wzwyż kobiet. A wszystko to będziemy mogli obejrzeć całkowicie za darmo, bowiem wstęp na zawody jest wolny.
Sponsorem wiadomości sportowych jest PPHU Mackiewicz, producent betonu i kostki betonowej.